Anatomia upadku to dopiero jest zagwozdka, ponieważ no, jest to zwykły, można by powiedzieć, dramat sądowy. Mamy faceta, który wypadł albo został popchnięty przez okno, no i akcja się dzieje w sądzie i to wszystko. A jednak w tym filmie jest rzeczywiście dużo bardzo ciekawych spraw, o których oczywiście sobie dzisiaj powiem. Fabuły nie, fabuły nie będę zdradzał, tylko tytułem wstępu powiem y, tak. Mamy kobietę, no wiadomo, pisarkę, y, Sandra, Sandra Hüller w tejże roli i ma męża, który też jest pisarzem, ale no niestety mm, okazuje się, że wypadł z okna, no i tutaj zaczyna się cała sprawa. Teraz będzie, akcja się działa w sądzie, czy on wypadł z okna, czy może mu ktoś pomógł i tak dalej, i tak dalej. I wydaje mi się, tyle, tyle wystarczy, bo ktoś by mógł powiedzieć, jaka jest szansa, jak to się stało, że taki film, można by powiedzieć poniekąd kryminał, dostał Złotą Palmę w Cannes i jest teraz nominowany do, do Oscara. No takie rzeczy się nie dzieją. A jednak, a jednak jak najbardziej, bo tutaj trzeba się troszeczkę zatrzymać przy tym, przy tymże filmie. Zacznę może od tego. Sandra Hüller, ona właśnie wciera się w główną rolę kobiecą. Dla niej, specjalnie dla niej był napisany ten film. Naprawdę, reżyserka powiedziała, no jeżeli nie ona, to po prostu filmu nie ma, dziękuję bardzo i się nie odbędzie. Na szczęście Sandra zgodziła się i to, co tutaj się dzieje, naprawdę, a powiedziałbym tak, przed obejrzeniem kilku innych filmów powiedziałem tak, dziękuję bardzo, Oscar już wiemy, kto dostanie, dziękuję bardzo, nie ma o czym gadać. No ale wiemy, że ostatnimi czasy Oscary nie są przyznawane najlepszym filmom oraz aktorom, aktorkom, tylko najlepiej roz-, rozreklamowanymi, więc zobaczymy, jak to będzie. Co mi się podoba fabularnie w tym filmie, bo on jest w miarę prosty, bo no mamy tak, mamy wiadomo oskarżyciela, który chce udowodnić, że to jednak żona jest winna tego, że mąż nie wypadł, tylko został wypchnięty. Mamy stronę obrońcy, który jak najbardziej udowadnia, nie, nie, moja, moja klientka jest niewinna, ale jest jeszcze, co jest chyba bardzo istotne w tym filmie, syn Daniel. I tutaj właśnie rzeczywiście jest wielki dylemat, ponieważ on jakiś czas wcześniej uległ wypadkowi, ma bardzo ograniczoną, bardzo ograniczoną wizję, no i polega tylko i wyłącznie na swoim słuchu, ale to, co ten dzieciak przychodzi, bo no rzeczywiście on, będąc w sądzie, nawet w pewnym momencie yy, sędzina, czy pani sędzia, która jest, no, która jest poprawne, napisz mi w komentarzu, w każdym razie niech będzie sędzina, mówi, słuchaj, nie, ciebie dziękuję bardzo, wyproszę cię, nie będziecie na so- w sądzie, bo y, będą informacje, no, które nie powinieneś wiedzieć i rzeczywiście są takie rzeczy, o których y, dzieci o swoich rodzicach rzeczywiście nie powinny, nie powinny wiedzieć, no bo tak, powiedzmy, rodzice się kłócą, rodzice się kochają i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest i to, jak ten dzieciak i jego pies, pies się nazywa, w, w filmie się nazywa Scoop, a nazywa się Messi, wiadomo dlaczego. Świetne, naprawdę świetnie piesek, piesek sobie zagrał, świetna rzeczywiście rola, on pojawia się wszędzie i zarówno przy okazji rozda-, rozdawania Złotych Palm, teraz w Hollywood jak najbardziej, kiedy są nominacje do Oscarów i te wszystkie zdjęcia, żeby Messi jest wszędzie, ale nie ten Messi, tylko Messi, Messi yy, piesek, więc świetnie, świetnie. I dzieciak bardzo, naprawdę bardzo dobrze aktor zagrał. I w sumie wcale się nie dziwię, ponieważ siedem miesięcy, aż siedem miesięcy trwały poszukiwania. Najpierw yy, założyli sobie, że będzie cztery miesiące, no i okazało się, że no nie, no bo rzeczywiście nie udało nam się znaleźć takiego aktora odpowiedniego, którego byśmy, byśmy chcieli, więc szukamy dalej i po kolejnych trzech miesiącach okazało się, że znaleźli aktora i na dzień dobry siadę do pianina. Musisz się nauczyć grać na pianinie, bo twoja postać w filmie rzeczywiście ma się, ma się pojawić, a muzyka i w ogóle no, sprzęt muzyczny, jeżeli można tak powiedzieć, jest bardzo ważny, bo na dzień dobry już o, o, zaczynamy od piosenki fifty Centa, która rzeczywiście jest bardzo, bardzo charakterystyczna, w ogóle miała być inna, bo pani reżyser zaży-, zażyczyła sobie, żeby to była Jolene Dolly Parton, no ale się okazało, że dziękuję bardzo, powiedzieli, nie, nie udzielimy wam praw autorskich do tejże piosenki, nie możecie. Zaskakujące to prawda, nie? Że tyle, tyle chcieli zapłacić pewnie. No a fifty Cent, a masz, bierz, dziękuję bardzo i, i, i jest. Będziesz wiedzieć, o którą piosenkę chodzi. Bardzo ważne takie. Mm, zaczynamy chyba na kotłach Calypso, ale nie o tym, nie o tym w tym momencie. Więc naprawdę Daniel jest świetny, jest cudny w tym filmie i on odgrywa bardzo, bardzo ważną rolę. Zresztą jego le-, relacja właśnie y, z matką, no to jest, zresztą każdego dziec-, dziecka relacja z matką jest, jest bardzo interesująca, ale to, co on robi, jak on do wszystkiego podchodzi, no wiadomo, jest osobą no, niedowidzącą, więc raczej się posługuje słuchem, właśnie raczej posi-, posługuje się dotykiem, że o, widzi, tu jest taka inna, taka powierzchnia, a nie inna, tu jest to, tu jest gładkie, a tu jest szorstkie. Specjalnie dla ciebie nie będę jeździł po mikrofonie. I to wszystko pokazuje, jak ten film jest skomplikowany, bo mamy tu oczywiście naszą bohaterkę, która no, no jest podejrzana o to, że pomogła swojemu mężowi spaść z tego balkonu. I tak cudownie, jak jest poprowadzony ten cały wątek, bo czytałem specjalnie na I M D B na potrzeby tej, tej recenzji, duży nacisk był kładziony na montaż. To znaczy nie mogło być ujawnione od początku, że powiedzmy stawiamy na to, że ona jest niewinna. Albo nie inaczej, stawiamy na to, że ona jest winna. Albo że po prostu ona jest jakaś taka... Zawsze taki był, taki był koncept, że musimy tak, troszeczkę pójdziemy trochę w niewinność, troszeczkę winna, trochę tutaj zamotamy, jest rzeczywiście słodka, a tutaj nagle jest, jest groźna, niebezpieczna i tak rzeczywiście jest to świetnie pokazane, no cudownie, naprawdę w montażu jest, jest zrobione bardzo dobra, bardzo dobra robota, bo czasami jest tak, że film tworzy się dopiero w montażowni, bo no, fabuła niekoniecznie, Pulp Fiction pewnie Quentina Tarantino, gdyby puścić chronologicznie, też może nie byłoby tak super intrygujące.
Więc rzeczywiście ten film zaskakuje cały czas, bo niby tutaj już wiemy, o proszę bardzo, tak, tu się to wydarzy, po tym, tak, jak to mawia, mawia moja ulubiona posłanka Renatka Beger, obraca się wszystko o trzysta sześćdziesiąt stopni i jest całkowicie, no, no wiadomo o co chodzi. I całkowicie się sprawy zmieniają, więc rzeczywiście do samego końca jesteśmy trzymani w niepewności. Chciałbym powiedzieć w napięciu, ale to akurat nie, nie tego rodzaju film, bo zaczyna się bardzo powoli. Przez pierwsze, ja wiem, może pół godziny niespecjalnie cokolwiek się, cokolwiek się dzieje. Dopiero później, kiedy jest już rzeczona właśnie akcja z, z tatą, no potem rzeczywiście już się dzieje bardzo, bardzo dużo. I co ważne, mówiłem wcześniej o, o tym, że, że, że montaż jest, jest cudowny. W ogóle film, jak on jest poprowadzony, to jest dla mnie niesamowite, ponieważ w pewnym momencie miałem wrażenie, że to ja oglądam ten, y, jestem na tej sali, y, sali sejmowej, chciałem powiedzieć, w sądzie, bo rzeczywiście ta kamera zachowuje się, wiesz, dosyć irracjonalnie. Nagle tutaj mamy pokazanego dzieciaka, tak? On nagle się patrzy tutaj, to nie mamy od razu cięcie i pokazane, tylko nie, nie, kamera przejeżdża i pokazuje nam to. Nagle w tym momencie ktoś tam coś inne i w tym momencie nagle gdzieś tam kamera spada, pokazuje, pokazuje nogi, albo ta kamera jest widzem, jest obserwatorem, który czasami się zapatrzy w jeden punkt i będzie hmm, się zastanawiać, a czasami po prostu nagle będzie jakiś gdzieś tam coś usłyszy i w ogóle, albo popatrzy się totalnie, totalnie inaczej jest, jest podejście do, do kręcenia tego filmu. Nie chcę powiedzieć, że całkowicie odrzucają zasady mm, prowadzenia kamery, że to wiesz, że dogma Larsa von Triera, akurat nie, nie, nie w ten deseń, ale rzeczywiście muszę powiedzieć, że bardzo mnie zaintrygowało to, jak to jest, jak to jest zrobione, więc technicznie ten film mi się bardzo podobał. Naprawdę bardzo jest, jest ciekawie zrobiony, ciekawie poprowadzony i to jest coś niesamowitego, ponieważ ten film, no on nie jest nominowany do Oscara jako najlepszy film międzynarodowy, taki jest teraz tytuł. Z ramienia Francji, że tak powiem, został wysłany inny film. Czemu tak się stało? Ponieważ kiedy odbierała właśnie y, Złotą Palmę pani reżyser za tenże film, dojechała. Dojechała rządowi francuskiemu, że rzeczywiście niespecjalnie dbają o, o filmowców, tam jest teraz w tym momencie kwestia emerytur i tak dalej, i tak dalej. I po prostu pojechała, co ją bolało, bo rzeczywiście mogła. No i to się, to się niestety odbiło czkawką, ponieważ kiedy zgłaszano film do, do nominacji, nominacji do Oscara, no to było oczywiście, większość ludzi była pewna, tak, pewnie Złote Palmy, mnóstwo owacji na stojąco i tak dalej, świetne, świetne role dziecięce, żeńskie i tak dalej. No ale na to y, urząd odpowiedzialny za to powiedział, nie, to my weźmiemy inny film, wyślemy i dziękuję bardzo. Po czym tamten film nawet nie został, y, nie dostał się na skróconą listę, już nie mówiąc oczywiście o nominacji do Oscara, ale akurat ten film jest nominowany w kategoriach innych i to jest rzeczywiście, rzeczywiście ważne i pokazuje, że no chociażby w taki sposób sztuka się, sztuka się broni i Jak już mówiłem wcześniej, wydaje mi się, że tutaj Oscar byłby idealnie pasował, ale no teraz mamy czas nomen omen oscarowy, oscarowych filmów, tak? Początek roku to właśnie są te wszystkie filmy w Ameryce, one wchodzą listopad, grudzień, żeby Akademia miała świeżo w pamięci, a w Europie w tym momencie wchodzą one styczeń, luty, początek, początek marca. I rzeczywiście niedawno oglądałem May December z Natalie Portman i z Julianne Moore. Kreacje rewelacyjne. I no wiadomo, że od lat dziewięćdziesiątych już Oscary nie są przyznawane dla najlepszych, tylko dla najbardziej rozreklamowanych filmów. I tak się zastanawiałem, czy to będzie, będzie Oscar, bo już prawie wszystkie filmy obejrzałem nominowane do Oscara w takiej lub, nie, lub innej, innej no, kategorii. I mm, chciałbym powiedzieć jak najbardziej. Zasłużyłaś ci, powiadam, jak nie jeden generał nie zasłużył. Jak mówił, mawiał Czereśniak w Czterech Pancernych. No bo rzeczywiście Sandra Hüller no, już kiedyś została okradziona, można byłoby powiedzieć, z Oscara. Czy tak samo będzie tym razem? Zobaczymy. Naprawdę zobaczymy. Gala już, już niedługo, bo niespełna, a tak patrzę, niespełna trzy tygodnie, więc rzeczywiście jeszcze kilka, no, kilka dni zostało i y, mam nadzieję, że będzie, będzie coraz, y, coraz lepiej. A sam film, tak, jak najbardziej tobie, tobie polecam. Mam nadzieję, że ty również udostępnisz tę recenzję na swoich mediach społecznościowych i polecisz ją swoim, swoim znajomym, bo to, co tutaj widzimy, niby prosty film, niby prosta historia, a ukazana w sposób ciekawy i interesujący, wiesz? Bo tutaj mamy dzieciaka, mamy, mamy y, matkę i to wszystko tak pięknie się zazębia, że do ostatnich, ja wiem, pięciu, może ośmiu minut, oczywiście tyłówki nie liczę, nie liczę napisów końcowych, no powiedzmy, że ostatnich pięciu, ośmiu minut nie wiemy. Naprawdę i konia z rzędem temu, kto stwierdzi, ok, ja wiedziałem, że od początku wyrok sądu będzie taki, a nie inny, bo pokazało się to, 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 to i w ogóle. No nie, no nie, bo rzeczywiście to, czego dowiadujemy się o związku, wpływa na, na, no, na sąd, domyślam się, ale też na to, jak my postrzegamy główną bohaterkę, bo tak naprawdę jeżeli nawet byśmy z nią bardzo sympatyzowali, a wyrok byłby nieprzychylny, no to my w tym momencie tak czy jak mamy swoje opinie. I to jest dobre w tym, w tym filmie, że my oglądając powinniśmy zawsze, przynajmniej z założenia, mieć antagonistę i protagonistę. Wiemy, tak, tutaj jednego nie lubimy, drugiego, drugiego kochamy, a tutaj taka jest fajna żonglerka, że my w tym momencie nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy powiedzmy nasza, nasza główna bohaterka to jest rzeczywiście kobieta dobra, która została w pewien sposób zmanipulowana, która po prostu była no, świadkiem pewnych wydarzeń, tak się życie potoczyło, a nie inaczej, czy rzeczywiście nie, ona jest cyniczna, ona jest zła, ona jest wredna, despota, ona celowo zrobiła to, co, o co jest oskarżona.
I tak naprawdę na dłuższą metę tego nie wiadomo, więc polecam Tobie, naprawdę polecam Tobie ten film, obejrzyj sobie. Moja ocena jest na, na I M D B, wróć, <laughs> na I M D B też, ale na Filmwebie będzie, będzie prędzej, możesz sobie, sobie zobaczyć, jaką, jaką ocenę wystawiłem. A tutaj na tej liście jest więcej filmów, tak, które zostały nominowane w tym roku do Oskara.